Fajerwerki! Zapraszamy!
Na?
Rybomanię!
Kiedy?
Nie wiem.
17, 18, 19.
Gdzie?
Poznań.
Będziecie mogli zobaczyć na stoisku Mikado nowego Entusa.
Haczyki.
Fajne podbieraki.
Mega mocne strzałówki.
I wiele, wiele więcej. Tak więc zapraszamy Was na stoisko Mikado, gdzie będziemy bardzo liczną grupą. Będzie ekipa spinningowa, będzie ekipa sumowa.
Method Feeder.
Method Feeder, karpiowa.
Karp.
Karpiowa to nie wiem. Nie wiem, wracamy z tego Rainbow? Nie wiem.
Jak takie ryby padają, zostajemy.
Czekaj, kiedy są te targi? Czekaj, kiedy to było?
Jeszcze mamy tydzień.
A może zostaniemy tu jeszcze? Nie no, żarty. Oczywiście <laughs> jesteśmy i widzimy się w Poznaniu. Mam nadzieję, że przybędziecie tam licznie, odwiedzicie nasze stoisko. Pokażemy wam wszystkie nowości, ale nie chodzi tylko o to, bo targi Rybomania to coś o wiele więcej. Przede wszystkim fajny czas, żeby się spotkać, porozmawiać. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, możecie pytać dosłownie o wszystko. Jesteśmy tam dla was. Jest to miejsce, w którym możemy wszyscy się spotkać. No i nie wiem, co mogę jeszcze dodać.
Miło spędzić czas.
I miło spędzić czas grzecznie przy opowieściach o wielkich rybach i stary człowiek, który może
I może już nie ściemniaj.
i może i nie może. Tak więc, kiedy?
17, 18, 19 luty
Luty, Poznań,
2017.
targi Rybomania, międzynarodowe, targi poznańskie. Musicie tam być, my tam będziemy. Serdecznie zapraszamy na stoisko Mikado.
Strzałeczka.
Bang!